Dzień dobry. Uraza, żal, nienawiść. Pewnie znacie tego typu odczucia, emocje. To jest kolejna rzecz do sprawdzenia, czy takie coś jest w twoim życiu. I jeśli nie czujesz się szczęśliwy, jeśli twoje życie nie wygląda tak, jakbyś chciał, jakbyś chciała. Jeżeli tak jest, jeżeli nie jesteś zadowolony, zadowolona ze swojego życia, no to zobacz, sprawdź, czy w twoim życiu jest coś takiego właśnie, jak jakaś uraza, żal do kogoś, pretensja, w takich mocniejszych przypadkach nienawiść, nieprzebaczenie. Jeżeli jest takie coś, jeżeli masz takiego winowajcę w swoim życiu, albo teraz, albo w przeszłości, to słuchaj, to na to jest jedna rada, jest jeden sposób, żeby sobie z tym poradzić. Tym sposobem jest przebaczenie. I to przebaczenie jest, moi drodzy, bardzo, bardzo potężnym narzędziem do zmiany i też mam wrażenie bardzo niedocenianym, też bardzo niezrozumianym, na czym to przebaczenie polega. My tak sobie wyobrażamy czasem albo często, że to przebaczenie to jest jakiś naturalny sposób, kiedy czujemy odpowiednie emocje. Tak jak mi przejdzie jakaś złość na przykład, wtedy mogę przebaczyć, albo jak ten ktoś się zmieni, to mogę przebaczyć. Ja tu mówię o przebaczeniu jako o takim akcie woli. Okej, chcę przebaczyć, przebaczam ci, możesz iść. Często postrzegamy nieprzebaczenie jako sposób karania. Karania kogoś za coś. I trzymając tą urazę, trzymając to nieprzebaczenie, wyobrażamy sobie, że właśnie tak wpływamy na kogoś, że go właśnie karzemy, że to jest coś dla niego, że to jest taka nasza obrona też przed jakimś skrzywdzeniem. I słuchajcie, nic bardziej błędnego. To nie tak działa. To nie tak.
Gdy przebaczamy, no to my tym przebaczeniem uwalniamy siebie. Uwalniamy siebie od tej historii, jakby kończymy tą historię. Jeśli uważasz się za osobę zranioną przez kogoś, no to właśnie wyjście z tej historii jest nie w tym, że ten ktoś, ta druga strona, ta raniąca strona według ciebie, że ona się zmieni. Wyjście jest w tym, że to ty przebaczysz i ty tym właśnie kończysz tą historię. Zobacz, w tym nieprzebaczeniu tam jest taki pewien konstrukt, który kryje się za tym. Jeżeli komuś nie przebaczam, to znaczy, że stwierdzam, że na dzień dzisiejszy, na tą chwilę jestem przez kogoś zraniony. Rozumiesz? Nie przebaczając, stwierdzasz, że ty jesteś zraniony, zraniona. I wtedy to coś, to swoje zranienie ty widzisz na zewnątrz. Widzisz w innych ludziach, widzisz w wydarzeniach. Możesz powiedzieć, że przyciągasz te wydarzenia. Takie właśnie, które ci pokazują właśnie to zranienie. Jestem osobą zranioną. Z różnych powodów, tak? Moglibyśmy tu wyliczać dlaczego, ale to już jest takie, to są szczegóły. Ale generalnie zasada jest taka, że dopóki trzymasz to zranienie, czyli nie przebaczasz, to stwierdzasz, że po prostu coś z tobą nie tak. I teraz jak przebaczasz, to uznajesz, że to jest koniec. Że okej, było, coś było, ktoś coś zrobił. Dobrze, zawinił, niech będzie. Ale ty już kończysz tą historię. I to przebaczenie w jakichś trudnych sytuacjach działa dosłownie tak, jakbyś porzucił jakiś ciężki kamień, który cię obciąża. Ta wina jest jak kotwica, która cię trzyma. Czyjaś wina jest kotwicą, która trzyma ciebie. Jak to puścisz, to dopiero wtedy możesz pójść naprzód. Dopiero wtedy możesz zacząć budować to, co ma być pozytywnego w twoim życiu. Ja wiem, że to bywa trudne. Czasem to są historie, które się dzieją teraz, zwłaszcza w związkach, nie wiem, mąż, żona na przykład. Czasem jest to trudne, tak przebaczyć. Czasem jest to łatwiejsze, bo minął jakiś czas. Tutaj często potrzebne jest wybaczenie naszym rodzicom.
W przypadku rodziców często bywa trudnością to, żeby w ogóle zobaczyć tą ich winę, że oni zawinili wobec mnie coś tam, czy coś się wydarzyło. Dlatego, że to coś, co się wydarzało dawno temu, byłem dzieckiem. Słuchajcie, dziecko nie ma możliwości, żeby tak obiektywnie rozsądzić, co się dzieje, też żeby uznać winę rodziców. Tak? A jeżeli dziecku dzieje się krzywda, to bardzo często jest tak, że dziecko, nie mogąc obwinić rodzica, bo nie potrafi tego zrobić, bierze winę na siebie, to ono jest winne. Tak? I wtedy jeszcze przyda się też wybaczenie sobie samemu. Jeżeli to jest sprawa, która bardzo boli, jest bardzo duża dla nas, taka ważna, to przebaczenie nie musi być wcale takim poczuciem miłości do kogoś. Nie. To wprost przeciwnie, to będzie trudne, to będzie takie bolesne. Ja czuję się zraniony teraz, ale ja wybaczam. To jest mój akt woli. Często dopiero później, po takim pierwszym wybaczeniu, tym aktem woli, dopiero potem następuje to uspokojenie tych odczuć, emocji. I gdzieś w następnym etapie może pojawić się dopiero akceptacja. Akceptacja tej osoby właśnie, tej osoby takiej, jaką jest. Taką, jaką jest. A jeszcze w następnym etapie, po tej akceptacji, może przyjść miłość, ale znowuż nie miłość taka emocjonalna, miłość z emocji, tylko taka dojrzała miłość właśnie. Takie przedłużenie tej akceptacji. Mam nadzieję, że to nagranie nie jest dołujące. <laughs> Chciałbym, żeby ono było właśnie podnoszące, pokazujące wyjście. Jeżeli jesteś w takiej trudnej sytuacji i masz gdzieś w swoim życiu takiego winowajcę, to uwierz mi, naprawdę zmiana będzie kolosalna, jeżeli zdobędziesz się na to, żeby temu winowajcy odpuścić, żeby mu wybaczyć. To oczywiście nie musi oznaczać jakichś konkretnych działań w życiu, w tym tak zwanym realnym życiu, tak? To znaczy, że na przykład jeśli Powiedzmy, że jest tak źle, że się rozwodzisz. To nie znaczy, że musisz się przestać rozwodzić. To są, słuchajcie, sytuacje już bardzo indywidualne i czasem jest tak lepiej po prostu. Rzeczywiście jest tak lepiej, żeby z pewnej relacji zrezygnować, bo ona po prostu przynosi szkodę. Ale to nie znaczy, że trzeba trzymać tą urazę, trzeba trzymać tą nienawiść i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Także życzę dzisiaj tym razem powodzenia w przebaczaniu. Pozdrawiam Was.